Witam Cię w podróży runicznej. W zeszłym tygodniu rozmawialiśmy o fechu, czyli o runie związanej z obfitością, z dostatkiem oraz z trzodą, z bydłem. W tym tygodniu skupimy się na kolejnej runie, czyli Uruz. I teraz tak. Fehu była ogniem. Była runą związaną z żywiołem ognia. Uruz z kolei jest runą związaną z lodem. Z żywiołem, e, z żywiołem lodu, nie tyle wody, co właśnie samego lodu. I teraz tutaj, tak jak wspominałem, każdy art opowiada o jakiejś części stworzenia świata. I w momencie, gdy Fehu i Uruz się ze sobą łączą, czyli ten lód i ogień się ze sobą łączy, to według mitologii nordyckiej właśnie dokładnie wtedy powstaje życie. Czyli mamy kolejny aspekt stworzenia wszechświata, tak? Można, można zatem uznać, że wszechświat rozpoczął się od pewnego rodzaju obfitości, więc <laughs> cóż, możemy się, myślę, z tego cieszyć i z chęcią ja sobie też popowracam do tego aspektu obfitości, no ale przechodzimy do konkretów. Uruz też mówi się, że ma w sobie energię, która jest związana z energią ziemi, energią natury, energią dzikości, ponieważ Uruz e, można przetłumaczyć jako tury, jako żubry, jako, e, jako po prostu leśne, dzikie, w pewnym sensie bydło, tak? Czyli te wszystkie e, bydlęce odpowiedniki zwierząt, które nie dały się zamknąć w klatce, nie dały się e, zawładnąć człowiekowi, tylko pozostały dzikie, pozostały w swojej jakby pierwotnej naturze. I Uruz też ma tą dzikość w sobie. Ma w sobie taką prostą, pierwotną, silną, nieokiełznaną dzikość. I teraz dlaczego jest tutaj tak ważne, aby o tym pamiętać w pracy z tą runą? Ta dzikość i nieokiełznanie może stanowić pewnego rodzaju problem. Jeżeli pracujesz z runą Uruz i za bardzo z nią popłyniesz, no to jakby ta dzikość i to nieokiełznanie przejdzie jakby w pewnego rodzaju prostotę, tak? Czyli że będziesz bardziej, bardziej się poddawać agresji, napadom emocji i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj ważne jest przy pracy z Uruz, aby nie przesadzać podczas pracy z nią, aby nie korzystać zbyt obficie, zbyt intensywnie, ponieważ po prostu te rdzenne, te najdziksze energie mogą nad nami przejąć kontrolę, a tutaj jest ważne, o, ważne to, aby trzymać dyscyplinę, bo tego też uczy Uruz, aby być zdyscyplinowanym, aby również pozwolić sobie pracować, pozwolić sobie pracować ciągle i jak to się mówi, kropla dąży, drąży skałę.
E, tak i w tym przypadku Uruz też zachęca do ciągłej pracy nad sobą, do ciągłej pracy jakby celem rozwoju, nie tylko pracy fizycznej, ale właśnie również umysłowej. E, I też Uruz w momencie, gdy doświadczamy przeciwności, czyli jak jest za dużo, to wtedy jakby ulegamy tym emocjom i tak dalej, i tak dalej, ale jak jest za mało tej energii w nas, no to wtedy z kolei stajemy się jak owce, które idą na rzeź, tak? Tyl-, e, czyli po prostu, e, poddajemy się losowi i pozwalamy, aby motał nami na wszystkie możliwe strony. I tutaj Uruz też uczy tego balansu, aby pozwalać sobie z nią pracować, aby jak najbardziej ją uwzględniać, nie zapominać o niej, ale jednocześnie, aby nie dać się pochłonąć tej dzikości, ponieważ jej nadmiar, tak jak, e, rozmawiałem w myśleniu niekonwencjonalnym o skrajnościach, tak tutaj też jej nadmiar może nie być do końca służący. I teraz tak, w jaki sposób pracować z runą Uruz? Poza amuletem oczywiście, e, jest też fajny sposób od Frey Aswynn, dokładnie mówiąc, z Holandii, a polegający na tym, aby nalać sobie szklankę wody i za pomocą palca nakreślić runę Uruz kilka razy na tej szklance wody, wyobrażając sobie ją. Najlepiej wyobrazić ją sobie w postaci po prostu iskier, które, które się rozchodzą, oraz jeżeli masz taką możliwość i odwagę, no to również sobie nucić po prostu, ska-, skandować może, czy też wypowiadać po prostu nazwę runy Uruz. W momencie, gdy taka woda jest gotowa, to po prostu dajesz sobie intencję i wypijasz tę wodę. Po czym poznasz, że to zaklęcie zadziałało, że było skuteczne, po tym, że woda będzie miała metaliczny posmak. I możesz sobie przygotować dwie szklanki, poczujesz zdecydowanie różnicę, jeśli naprawdę zrobisz to od serca i zrobisz to z intencją. I teraz do czego taka praca, e, może być pomocna? Do uzdrowienia. Uruz to też zdrowie fizyczne, siła fizyczna, e, więc tutaj Uruz wspiera uzdrawianie aspektów zarówno fizycznych, jak i psychicznych, czyli jak masz jakieś, e, jakieś problemy i czujesz, że potrzebujesz tego uzdrowienia, że potrzebujesz, e, jakiejś reko-, rekonwalescencji, czy też jesteś po urazie, po wypadku, no to właśnie tutaj Uruz jest runą, która jak najbardziej może Ci posłużyć. Więc, e, mam nadzieję, że ta, te informacje były dla Ciebie przydatne. Jeżeli tak, to zostaw suba, zostaw lajka i do zobaczenia w następnym odcinku, w którym opowiem już o Thurisaz, ale o tym już za tydzień. Do zobaczenia. Cześć.